Geely to nie tylko samochody, ale jak widzicie, są też motory. Mamy ścigacza, mamy Nakeda, mamy drugiego ścigacza, który tu stoi. No i mamy też oczywiście stroje, kaski. Tutaj mamy wszystko, co potrzeba, żeby na motorze się poruszać. Mamy też lewca, który miał być alternatywą dla taksówek i to na całą Europę. Wypuszczony również w Polsce ten samochód się pojawił w wersji hybrydowej. No aczkolwiek takiej popularności nie zyskał jak na razie, aczkolwiek z punktu widzenia tego, co oferuje, w szczególności jeżeli chodzi o miejsce wewnątrz, w szczególności dla pasażerów, to jest to naprawdę top of the top. Tutaj mamy rampę dla wózków. No i zobaczcie, ile tu jest tego miejsca. Przede wszystkim tu mamy kanapę, tu mamy jeszcze dwa, trzy fotele tak de facto, które mogą, na których mogą jechać pasażerowie. Jedyny problem to jest tak de facto bagażnik, którego tutaj nie ma w tym momencie, tak żeby jakieś bagaże włożyć. No aczkolwiek z przodu kierowca w pełni zabezpieczony. Tutaj mamy też przegródkę ewentualnie na płacenie. Samochód, który został stworzony w jednym celu, ale idąc dalej mamy jeszcze Lewca L trzysta osiemdziesiąt, czyli mamy vana, który jest przede wszystkim nastawiony na wielkość i przewóz osób. W tym przypadku mamy wersję sześcioosobową. Zobaczcie, zajrzyjmy do tyłu. Oczywiście drzwi automatycznie, elektrycznie otwierane, mamy wygodne fotele, mamy nawet U S B C tutaj. Tutaj mamy miejsce na ładowanie telefonu, to jest ładowarka indukcyjna. Tutaj mamy ekran do sterowania całym fotelem. Z tyłu dodatkowe dwa fotele komfortowe. No i tu oczywiście ekraniki, żebyśmy też mogli sobie wszechświatem sterować. Tutaj wielki zegarek, żebyśmy też wiedzieli, która jest godzina. No a z przodu? No z przodu wygląda jak Lewc przede wszystkim. No i tutaj mamy też e, wszystko, co w samochodzie powinno być, łącznie z czujnikami, jeżeli chodzi o rozproszenie kierowcy. I w wysokim oczywiście jakości materiału wykończenie całego, całego wnętrza. A jak wygląda z przodu? Już Wam pokazuję. Z przodu wygląda dziwacznie, ale dzięki temu też się wyróżnia. No i nie zabrakło Smarta No Free, czyli mały, już nie taki mały ten Smart, aczkolwiek wygląda całkiem nieźle. Myślę, że mógłby naprawdę zawojować trochę w segmencie B, ponieważ oferuje wszystko to, co powinien oferować. A jak wygląda w środku? Trochę widać tu Mercedesa, trochę widać Chin, czyli tak, tak facto takie połączenie dwa w jednym, ale ogólnie wygląda to, że mógłby naprawdę powojować trochę w Europie o klientów.